Pewnego zwyczajnego dnia grupa astronomów uzbrojona w potężny teleskop natknęła się na coś zupełnie niezwykłego. Na pierwszy rzut oka wydawało się, że to gwiazda, ale jej zachowanie wyraźnie odbiegało od znanych wzorców. Obiekt okresowo migotał, jakby próbował przekazać jakieś szczególne przesłanie, jednak jego częstotliwość i intensywność nie odpowiadały niczemu, co kiedykolwiek wcześniej zarejestrowano. Naukowcy od razu podejrzewali, że mają do czynienia z czymś nowym. Zaczęli dokładnie analizować dane, próbując znaleźć w nich jakikolwiek porządek. Jednak każda kolejna analiza przynosiła tylko więcej pytań. Migotania wydawały się chaotyczne i żadna z dotychczasowych teorii nie potrafiła wyjaśnić tego zjawiska. Strumień światła od gwiazdy zachowywał się tak, jakby podlegał nieznanym prawom fizyki. Została powołana interdyscyplinarna grupa badaczy łącząca specjalistów od spektroskopii, astrofizyki, a nawet matematyki. Ich zadaniem było połączyć fragmenty układanki, aby rzucić światło na to niezwykłe odkrycie. Jednak nie tylko tajemnicze wahania sprawiły, że naukowcy czuli się bezradni. Położenie obiektu w odległej i niemal nieznanej części wszechświata uniemożliwiało jego szczegółowe badanie przy użyciu dostępnych zasobów. Pozostawało jedynie obserwować i mieć nadzieję, że dalsze badania pomogą uchylić rąbka tajemnicy. A więc wszystkie spojrzenia zwróciły się ku kolejnemu etapowi, próbie rozszyfrowania dziwnego języka, którym posługuje się ta gwiazda. Zrozumieć jej drgania to zrobić pierwszy krok do rozwiązania zagadki tego unikalnego obiektu. Migoczący fenomen. Dlaczego ten obiekt łamie prawa fizyki? Migoczący fenomen zawładnął umysłami astronomów. To zdumiewające odkrycie zmusiło wielu z nich do ponownego przemyślenia fundamentalnych praw fizyki. Okazało się, że częstotliwość migotania i nietypowe zmiany jasności nie tylko naśladowały już znane modele, ale wręcz kwestionowały ich zrozumienie. Taki fenomen nie tylko zaskoczył, ale także podważył istniejące teorie astronomiczne, jakby mówił, spójrzcie jeszcze raz. Tradycyjne modele zmian jasności zakładają, że gwiazdy z czasem migoczą z powodu zmian w ich warunkach, ale ten obiekt wydaje się nie podążał za tymi zasadami. Obserwując ten obiekt, naukowcy napotkali fakt, że jego wahania światła były zbyt szybkie i zbyt gwałtowne, by można je było wyjaśnić zwykłymi procesami takimi jak pulsacja czy rotacja. Jedni zaczęli przypuszczać, że to nowa forma gwiazdy, inni, że obserwujemy zupełnie nowe zjawisko astronomiczne. Tymczasem grupa naukowców, nie tracąc czasu, rozpoczęła pracę nad stworzeniem potężniejszych narzędzi obserwacyjnych, zdolnych wychwycić najdrobniejsze zmiany. Szereg teleskopów na całym świecie został skierowany na migoczący fenomen, aby zebrać jak najwięcej danych w jak najkrótszym czasie. Ale nawet przy użyciu tych zasobów zagadka pozostawała nierozwiązana. Co jeszcze bardziej zadziwiające, obiekt ten znajdował się tak daleko od Ziemi, że nawet najlepsze teleskopy ledwo radziły sobie z jego badaniem. Obserwowanie go było jak próba dostrzeżenia najdrobniejszego szczegółu na obrazie z drugiego końca galerii. A jednak pomimo wszystkich trudności naukowcy nie poddawali się, tworząc skomplikowane modele i hipotezy, mając nadzieję odkryć nową zasadę lub nieznaną siłę rządzącą tą kosmiczną anomalią.
Ale być może to, co najbardziej intrygujące, dopiero przed nami, bo przecież tajemnicze wahania mogły skrywać głębszy sens, którego odkrycie mogło stać się początkiem nowej ery w astronomii. Tajemnicze wahania. Język, który próbują rozszyfrować naukowcy. Naukowcy zaczęli skupiać się na dziwnych wahaniach obiektu, zakładając, że mogą one być kluczem do rozwiązania jego tajemnicy. Tę migoczącą gwiazdę zaczęto postrzegać nie tylko jako zjawisko astronomiczne, ale jako swoisty język, który dopiero trzeba rozszyfrować. Każdy rozbłysk jasności i jego charakterystyczne zmiany były badane przy użyciu najnowocześniejszych technologii. Zaawansowane algorytmy przetwarzały dane, próbując znaleźć powtarzające się wzorce, które mogłyby dać wskazówkę co do natury tego zjawiska. Niektórzy badacze zasugerowali, że te częstotliwości i wahania mogą być sygnałami odległej formy życia lub czymś w rodzaju naturalnego kodu Morsa wszechświata, co oczywiście tylko potęgowało zainteresowanie i ekscytację w kręgach naukowych. Inni, bardziej sceptycznie nastawieni, próbowali zastosować istniejące modele systemów gwiezdnych do tego obiektu, licząc na znalezienie mało znanych wariacji w danych, które mogłyby wyjaśnić jego dziwne zachowanie. W trakcie analizy astronomowie zauważyli, że wahania podążają za określoną periodycznością, ale każdy nowy cykl dodawał do tego rytmu coś nowego, tworząc iluzję, jakby obiekt próbował przekazać coś więcej. To tylko wzmocniło chęć naukowców, by przebrnąć przez ogromne ilości danych i w końcu zrozumieć, co tak naprawdę obserwują. Aby zweryfikować te hipotezy, astronomowie sięgnęli po najbardziej zaawansowane symulacje komputerowe, które mogły pomóc odtworzyć warunki zbliżone do tych, jakie mogłyby panować wokół tak niezwykłego obiektu. Wspólnie z astrofizykami i specjalistami od mechaniki kwantowej zaczęli wysuwać teorie, które nie tylko zrewolucjonizowałyby astronomię, ale także doprowadziłyby do nowych odkryć w fizyce. W rezultacie ich wysiłki stopniowo otwierały drzwi do jeszcze nieodkrytych obszarów kosmosu. Niemniej jednak przed nimi wciąż czekało jeszcze więcej zagadek. To, co odkryli do tej pory, wydawało się bowiem jedynie wierzchołkiem góry lodowej. Pytania się mnożyły, a naukowcy zdawali sobie sprawę, że nadszedł czas, by na nowo przemyśleć swoje poglądy na wszechświat i jego prawa. Niewidzialne światło. Jak widmo zwodzi obserwatorów. Nie tylko drgania, ale i sam widmo promieniowania obiektu okazało się zagadką, która pobudzała wyobraźnię astronomów. Obserwatorzy byli oszołomieni tym, jak bardzo widmo ich zwodziło, ukazując cechy, które nie pasowały do istniejących modeli. Spektroskopia, narzędzie, które przez wieki pomagało odkrywać tajemnice odległych gwiazd i galaktyk, w tym przypadku jakby traciło swoją magię. Każdy promień, głębia i tekstura widma wydawały się być płynne, jakby zmieniały się z każdym nowym spojrzeniem. Zespół naukowców próbował rozłożyć to zwodnicze widmo na poszczególne składniki, mając nadzieję na istotną wskazówkę. Ale gdy tylko udawało im się zarejestrować określone linie widmowe, ich intensywność i struktura nagle ożywały i mieszały się, tworząc nowe, jeszcze bardziej zagmatwane kombinacje. Zamiast jasności, naukowcy otrzymywali jeszcze więcej zagadek, które wymagały dopracowania istniejących teorii.
Specjaliści z dziedziny astrofizyki i spektroskopii zaczęli wysuwać hipotezy, że może to być część procesu, którego nigdy wcześniej nie obserwowaliśmy. Pojawiły się spekulacje, że obiekt może być chmurą gazu międzygwiazdowego zmieszaną z nieznanymi pierwiastkami, które tworzą tę dziwną grę światła. A może to rezultat oddziaływania zupełnie nowego rodzaju energii, o której na razie tylko się domyślamy. Z każdą kolejną analizą dane dotyczące widma rodziły nowe pytania. Czy może to być oznaka powstawania nowego typu gwiazdy lub nawet galaktyki? A może to coś jeszcze bardziej radykalnego, na przykład dotąd nieznana forma materii? Naukowcy nadal zmagali się z zagadką widma, bo każdy krok mógł doprowadzić do odkrycia, które zmieni nasze postrzeganie wszechświata. A jednak mimo wszystkich niepowodzeń nikt nie był gotów się poddać. Zamiast tego odnaleźli w tej tajemnicy inspirację, by kontynuować badania i nieustannie analizować nowe dane. Obiekt, który wciąż wymykał się zrozumieniu, zmuszał ich do poszukiwania coraz bardziej innowacyjnych i niestandardowych metod, torując drogę do nowych odkryć i być może do uznania, że dopiero zaczynamy rozumieć, co skrywa wszechświat. Głębie czasu i przestrzeni. Co kryje się za tą anomalią? Anomalia, którą reprezentuje ten obiekt, jakby naruszyła nasze wyobrażenia o czasie i przestrzeni, zmuszając naukowców do jeszcze głębszego zanurzenia się w otchłań kosmosu. Gra światła i materii, niegdyś uważana za zbadaną i zrozumiałą, nabrała nieoczekiwanych zwrotów, otwierając nowe horyzonty do eksploracji. Jakbyśmy mieli zapomnieć wszystko, co kiedykolwiek wiedzieliśmy. Oto jakie wyzwanie rzuciła ta zagadka. Nietypowa struktura tego obiektu zmusiła specjalistów do ponownego przemyślenia koncepcji czasu i odległości, sugerując, że mogą tu działać prawa, o których jeszcze nie mamy pojęcia. Astronomowie zaczęli stosować wszelkie możliwe metody, aby zbadać, czy te zmiany nie są skutkiem zakrzywienia czasoprzestrzeni. Być może obserwujemy coś na wzór kosmicznego mirażu tworzonego przez masowe zniekształcenia grawitacyjne. Wspólne wysiłki naukowców i inżynierów doprowadziły do stworzenia komputerowych modeli zdolnych symulować wpływ nieznanych sił na fale świetlne. Te modele pomagały przypuszczać, jak podobne anomalie mogłyby istnieć w wcześniej niebadanych obszarach kosmosu. Tymczasem teleskopy nadal rejestrowały każdy najdrobniejszy niuans migotania. Stało się jasne, że obserwacje, które na pierwszy rzut oka wydawały się sprzeczne, mogły być częścią bardziej złożonego zjawiska. Być może to okno w przeszłość pozwalające zajrzeć w historię wszechświata, o której jeszcze nie wiemy. W próbach rozwiązania tej zagadki naukowcy nie tracili z oczu możliwości, że obiekt wchodzi w interakcję z niewidzialną masą lub energią, które mogłyby wyjaśnić dziwne efekty grawitacyjne. W poszukiwaniu odpowiedzi astronomowie sięgali po dane z innych obiektów astronomicznych, aby potwierdzić lub obalić swoje teorie. Kontynuowali obserwacje, porównywali i analizowali, podążając za najmniejszymi wskazówkami we wszechświecie. W końcu każde nowe odkrycie przybliżało ich do zrozumienia tego, co kryje się za tą zadziwiającą kosmiczną anomalią.
Przekalibrowane spojrzenie. Czy jesteśmy gotowi uznać nowe kosmiczne zasady? Badacze zaczęli się zastanawiać, czy jesteśmy gotowi zaakceptować nowe kosmiczne reguły? W oczach wielu naukowców stało się oczywiste, że dotychczasowe modele i teorie nie są już w stanie wyjaśnić tego fenomenu. Tradycyjne metody zaczęły wydawać się niewystarczające i pojawiła się potrzeba zupełnie nowej perspektywy. Astronomowie i fizycy połączyli siły, aby na nowo przemyśleć dotychczasowe podejście do promieniowania i drgań. Zamiast tradycyjnej analizy wykorzystali najnowsze technologie i metody interdyscyplinarne, aby poszerzyć horyzonty swoich badań. Zrozumienie migoczącego obiektu wymagałoby nie tylko nowych narzędzi, ale także zmiany paradygmatu. Naukowcy zaczęli opracowywać hipotezy, które obejmowały nowe prawa fizyki i metody obserwacji. Podczas gdy teleskopy nadal monitorowały obiekt, zespoły pracowały nad unikalnymi analizami, aby odkryć mechanizmy rządzące tą zagadkową gwiazdą. Niektóre grupy badawcze sięgnęły nawet po mechanikę kwantową, próbując zrozumieć, czy może ona wyjaśnić tak niezwykłe zjawiska. Stopniowo pojawiał się pomysł stworzenia globalnej sieci teleskopów, aby uzyskać wyraźniejszy obraz. To pozwoliłoby koordynować obserwacje i lepiej badać zachowanie obiektu. Zaawansowane symulacje zaczęły odtwarzać możliwe procesy, które mogłyby zachodzić na tak odległym ciele niebieskim. Wykorzystując zebrane dane, badacze próbowali zrozumieć i odkryć mechanizm ukryty w głębinach kosmosu. Jednak równolegle z tymi wysiłkami pojawiało się jeszcze jedno pytanie. Czy jesteśmy gotowi dostosować się do nowej rzeczywistości wszechświata? Dla wielu to odkrycie było nie tylko ekscytujące, ale i niepokojące. Ponieważ każdy nowy krok rodził jeszcze więcej pytań, naukowcy radykalnie rewidowali swoją wiedzę. I w tych nieustannych poszukiwaniach kryła się nadzieja, że stoimy u progu nowej rewolucji naukowej, zdolnej zmienić całe nasze pojmowanie kosmosu i jego praw. Niezidentyfikowane obiekty astronomiczne, nowa klasyfikacja czy iluzja? Spośród wielu odkryć astronomicznych ten migoczący obiekt wyróżnia się swoją niepojętą naturą. Naukowcy zanurzają się w otchłań danych, próbując ustalić, z czym właściwie mają do czynienia, z nową klasą obiektów astronomicznych czy z iluzją wywołaną naszymi ograniczeniami w postrzeganiu kosmosu. Różnica między próbą dostrzeżenia prawdy a zwykłym błądzeniem w ruchomych piaskach nieznanego staje się nieuchwytna. A co jeśli ten obiekt to tylko wierzchołek gigantycznej góry lodowej niepoznanej wiedzy? Zespoły astronomów z różnych zakątków świata połączyły siły, aby sklasyfikować to zjawisko, które nie mieści się w znanych nam ramach. Czym jest ta gwiazda? A może to jedynie wizualny przebłysk nowej fizycznej rzeczywistości, z którą jeszcze się nie zetknęliśmy? A może to odkrycie wskazuje na błędy w naszych obecnych modelach i założeniach dotyczących dynamiki wszechświata? Na razie nie ma żadnych ostatecznych odpowiedzi, ale dążenie do sklasyfikowania tego obiektu staje się siłą napędową badań. Po dekadach obserwacji i analiz takich jak te prowadzone na tym obiekcie powstaje nowa hipoteza.
Wydaje się, że jesteśmy na granicy odkrycia zasadniczo nowej formy materii lub energii, która nie mieści się w znanym nam modelu. Podczas gdy sceptycy odwołują się do możliwego błędu w obserwacjach, zwolennicy nowej teorii nadal pracują nad poszerzaniem granic nauki. Jeśli założenia okażą się słuszne, istnieje możliwość rewizji całej kosmologii jako nauki. Powszechnie uznawane klasyfikacje astronomiczne zaczynają się chwiać, a pojawia się pytanie, czy nie trzeba stworzyć nowej kategorii dla takich obiektów? Być może wkrótce świat ujrzy nowy katalog opisujący właściwości i cechy tak niezwykłych ciał. To zmusi nas do ponownego przemyślenia naszego rozumienia wszechświata i pokaże, ile jeszcze tajemnic kryje się w kosmicznych przestrzeniach. Cechy tego obiektu, którego nie można już zaliczyć do zwykłych gwiazd ani galaktyk, mogą zapoczątkować nową epokę w astronomii, w której możliwe są wszelkie niespodzianki. I choć droga wciąż jest długa, odkrycie tego migoczącego obiektu może stać się początkiem nowej ery w badaniach wszechświata, gdzie granice będą się zacierać, a rzeczywistość przewyższy najśmielsze fantazje.